Hej, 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 witajcie w moim pierwszym gameplayu, z tej strony MWizzArt i zapraszam was do oglądania przykładowej sesji z gry Assassin's Creed Brotherhood w trybie multiplayer. No więc
Synchronizing agents.
Abstergo, dobra, dama w czerwieni. Fuck. No to wtedy medyka wezmę. Ktoś ma moją ulubioną postać. Dobra, zdolność, coś mi zalagowała, coś mi zalagowała. Chyba wezmę wizję templariusza, tak jak zawsze. Dopiero kiedy wyjdę na prowadzenie, wtedy zmieniam swoją zdolność na zmianę. Wtedy się przydaje ukryć, ponieważ więcej prześladowców masz na plecach, także trzeba uważać bardziej. Coś mi zalagowało, już mecz trwa 10 sekund, a to nie, czy może to nie jest źle, ale ja lubię mieć pierwszą krew, a każda sekunda wtedy się liczy.
Your objective is to assassinate assigned targets. Avoid other Templars.
A to jest ten koleś, teraz wystarczy do niego podejść. Co ode mnie uciekasz? Oby, oby, oby.
You have been stunned.
Tak, jak to ktoś mądry kiedyś powiedział, <laughs> początki bywają, no, różne.
Contract lost.
No ale mniejsza, jeszcze niecała minuta minęła. Wszystko można nadrobić spokojnie. To jeszcze nic wielkiego się nie stało. Okej, pierwsza ofiara za nami, 400, tak, dobrze mówię, 400 punktów. Okej. Tak się właśnie zastanawiam, w jakim języku mam mówić. Znaczy się, czy mówić bardziej dla osób, które nigdy nie grały w to, czy może lepiej mówić w języku osób, które już są obeznane mocno z tą grą. Myślę, że spróbuję tak pół na pół. Od razu ostrzegam, że to nie jest żaden samouczek, nic nie będę pokazywać, jak się co robi, nic nie będę mówić, co jest czym. Po prostu będę grać i zabijać. To, co najbardziej lubię.
You have taken the lead.
I moja pierwsza, druga ofiara już zabita? Okej, dobra. O, skąd znam tą postać? Uwielbiam zabijać postacie, czy graczy, którzy mają moją postać. Wtedy mogę pokazać im, oczywiście oni tego nie wiedzą, ale mogę pokazać im, że to jest, tak, to jest moja postać. I nikt inny nie może jej mieć. I wtedy czuję taką wyższość.
Oczywiście podświadomie, nie, że tam nie wiadomo jaka to jest obsesja czy co. <laughs> Okej, dobra. To teraz trzeba za nią iść. Wiadomo, łatwiej by było, jakby nagle się odwróciła i pobiegła w moją stronę i wtedy od razu miałbym 400 punktów, a tak to niestety będę musiał teraz iść za nią. Nie wiadomo ile. W każdej chwili może gdzieś uciec, pobiec. Może, nie wiem, może się dowie, że to ja ją gonię i wtedy może po prostu pobiec w innym kierunku. Grając na takim poziomie w grze rankingowej, po graczach można się spodziewać przeważnie wszystkiego i nigdy nie wiadomo, czy ktoś nagle rzuci petardę, czy już ta osoba wie, że ja jestem zabójcą. Ale wydaje mi się, że ten gracz akurat chyba jeszcze nie wie o tego i właśnie dlatego teraz sobie. Ha! Premia za serię. 700? 700 punktów. No i pięknie. Tak, wszystko pięknie, ale wszystko ma swoją cenę. Niestety teraz, kiedy jestem na pierwszym miejscu, w każdej chwili ktoś może mnie zabić, bo już mam trzech zabójców, czy trzech prześladowców i właśnie. Tak to się kończy najczęściej. Ale że jestem na pierwszym miejscu, to zmienię zdolność na zmianę. Przyda się. Na pewno się przyda. Okej. Teraz muszę tego rycerzyka, jak ja go tam nazywam. To jest o jedna postać. Jak ona się nazywała? No nieważne. Ważne, że muszę ją zabić i dostanę za to punkty, mam nadzieję. I chyba... Gdzie on jest? Widzę go, czy nie? Aha, to jest on. Skoro leży, to jest na pewno on. A ty co się wpychasz? Gacia. No i kolejne 300, niestety nie 4. Ach. <laughs> To jest tak, że zawsze tak jest, że już czujesz, że to jest ta osoba, że ta osoba ciebie zabije. <laughs> A najczęściej już jest za późno. Przynajmniej tak się wydaje, że się wiedziało. Dobra. Jeszcze żadnej zdolności w sumie nie wykorzystałem w tym meczu. No ale to jest taka mapka, że za dużo tutaj porobić nie można. Trzeba do niego powolutku podejść. Nie za szybko. I chyba... Nie, to nie to. Jest tutaj. Albo i nie. Jeszcze się nie świeci, czyli jeszcze go nie widzę. Nie mogę go widzieć. Przynajmniej on mnie nie widzi. Jest gdzieś za filarem. Albo tutaj. Dobra. Teraz trzeba go tylko na celu. Okej. Także jakby co...
Nie będzie wypadku, że mi gdzieś ucieknie. Ale nie, kłódeczka musi być, musi być kłódeczka. Żeby nie było czegoś takiego, jak się ich zbierze więcej, to żebym nie trafił tego, co trzeba. Czasami tak się zdarzało. Okej. Ha.
You have taken the lead.
Teraz muszę przyznać, że każdy nawet najdrobniejszy szczegół, za który dostaje się punkty, jest na cenę złota, ponieważ Mr. MWizzArt mnie teraz goni w rankingu sesji i muszę być ostrożny, więc chyba czas na zmianę trochę strategii. O właśnie. Teraz muszę obserwować wszystkie ruchy, wszystkie gesty, które będą wydawały się podejrzane. Jak ktoś będzie za mną szedł, to od razu będzie wiadomo, że ta osoba podąża za no, po to, by mnie zabić. Teraz chwila, to jest na pewno, to jest pewne, że to jest ta przemytniczka. Teraz tylko trzeba poczekać, aż podejdzie, rzuci się petardę i będzie ogłuszenie. No chyba, że szybciej kogoś innego zabije. Ach, chciałem... No bywa, dobra. Ale przynajmniej mam jednego prześladowcę z głowy. No to teraz lecimy po krasnoluda. Znaczy to jest kowal, ale ja go nazywam krasnoludem. Dobra, jeszcze 3 minuty zostały. I gdzieś już blisko jest, więc zwolnię kroku. Chociaż jeszcze mogę podbiec w sumie. Dobra. I w takich momentach by się przydała wizja templariusza. O, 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 o. Trzeba gdzieś uciec. Jak usiądę na ławeczce, to... Boże, to było głupie. Boże, jakie to było głupie.
Contract lost.
Co jak uczczę, to chyba minutą ciszy. Co ja zrobiłem w ogóle? Ach, remis, remis. Chyba zmienię na przynętę, może się przydać. Okej, kogo teraz? Ho, znowu? Gdzie jesteś, piękna? Noż. Mać. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Muszę wyrównać.
Nie może być remisu, muszę mieć pierwsze miejsce, muszę zwyciężyć. No nie. Gdzie on jest? Już jest na dole, ale go nie widzę. A nie, chwila, chwila, chwila. Uuu.
You have taken the lead. The match will end in 1 minute.
Jezu, w ogóle nie wiem, co się teraz tutaj działo. Ale teraz już wiem, kto to. No, no podejdź, podejdź. No jak pięknie, tak nie można było tak od razu. A. Właśnie to jest taki najgorszy moment, kiedy jest ta animacja zabójstwa i wtedy twój prześladowca może spokojnie do ciebie podejść i zrobić z tobą to samo.
30 seconds remaining.
Dobra, 30 sekund. Ja mam nową zdolność, chciałem ją wypróbować, nawet nie wiem, jak ona działa do końca. A żebym miał obeznanie. Jak to działa? Muszę chyba na medyka dać i przynęta, tak? Aha, tak to działa.
Contract lost.
O, czekaj, trzeba uciekać. 4, 3, 2. Będzie premia? Będzie premia? Ach. Kurde, ale i tak pierwszy jestem. Ha.
You have finished first.
Tak więc kończę na tym ten odcinek. Oceniajcie, subskrybujcie. Jeżeli podoba wam się taka forma filmików, to czekam na komentarze. A ja żegnam się z wami z tej strony MWizzArt. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.